Szanowni Państwo, witam na konferencji prasowej po meczu PKO SA Pierwsza Liga Mężczyzn, Miasto Szkła Krosno, Weegree AZS Politechnika Opolska, zwycięstwo drużyny gospodarzy 99-81. Witam trenera naszych gości, pana Michała Rutkowskiego. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Witam również zawodnika drużyny z Opola, Dominika Rutkowskiego. Dobry wieczór, Dominik.
Dobry wieczór.
Panie trenerze, bardzo proszę o komentarz do spotkania.
Na początku gratuluję trenerowi Walejce i zespołowi z Krosna zwycięstwa. Tak na gorąco, nie oglądając tego meczu, jestem zadowolony z postawy chłopaków, bo trzy kwarty byliśmy w grze. Tak na gorąco wydaje mi się, że zaważyły rzuty trzypunktowe Jacksona, który generalnie on ten mecz wygrał. Trafił bardzo trudne rzuty w końcówkach. No nie, trochę nam nie dopisało szczęścia. Wziął trudne rzuty, bardzo trudne i w tym momencie, w których trafiał, odjechali nam. Mówię też, Jan Góreńczyk miał chyba w sezonie 5 celnych, których dzisiaj trafił 2. Rafał Serwański miał 2,32, dzisiaj też trafił trójkę, więc trochę tego szczęścia też nam gdzieś tam zabrakło, ale mówię, ja jestem z postawy zawodników swoich zadowolony. Stopniowo uważam, że idziemy krok po kroku. Bardzo trudny wyjazd, bardzo trudny teren. Wicelider w końcu, tylko
8 porażek.
8 porażek, więc nie graliśmy z byle kim. Cieszę się, że mamy tylko 10 strat, bo mieliśmy bardzo duży problem ze stratami. Z meczu na mecz to ograniczamy, więc uważam, że idziemy do przodu i tyle. Wyciągamy wnioski. 30 minut dobrej gry. Później w czwartej kwarcie nie mogliśmy trafić otwartych rzutów. Gdybyśmy trafili, dalej bylibyśmy w grze. Też zespół z Krosna już lepiej rozwijał naszą obronę strefową i to się złożyło na porażkę. Ale mówię, jestem z chłopaków zadowolony i na bazie tych trzech kwart budujemy dalej. I za tydzień mamy bardzo ważny mecz z Poznaniem i jesteśmy myślami już przy tym meczu. Dziękuję.
Dziękuję. Dominik przedstawi. Jeżeli mógłbyś również skomentować dzisiejszy.
Gratulacje dla zespołu z Krosna. Weszliśmy w mecz z dobrą energią. Te założenia, które sobie założyliśmy przed meczem, spełnialiśmy. I to przyniosło efekt, że po pierwszej połowie prowadziliśmy. Druga połowa to zupełnie, można powiedzieć, inna połowa, bo gospodarze wprowadzili troszeczkę zmian na obronę, którą stosowaliśmy. Musimy troszkę pomagać. Odpuściliśmy kilka rzutów, których chcieliśmy, żeby ludzie, zawodnicy rzucali. Na nasze nieszczęście trafiali. No nic. Jeszcze raz gratulacje. Teraz mamy bardzo ważny mecz przed sobą. Dalej musimy walczyć o utrzymanie. Mecz z Poznaniem będzie dla nas bardzo istotny.
Dziękuję.
Też na końcu dodam, że nieważne, czy ktoś jest z NBA, z FIBY, czy z Euroligi, jeśli komuś nie pasuje bycie w pierwszej lidze, ja funkcjonowanie tej, to niech zgłosi odpowiednim osobom, a nie zachowuje się w sposób, jaki to miało miejsce. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję. Szanowni Państwo, witam na drugiej części konferencji prasowej po meczu PKO SA Pierwsza Liga Mężczyzn, Miasto Szkła Krosno, Weegree AZS Politechnika Opolska, zwycięstwo gospodarzy 99-81. Witam trenera Krośnian Muca Walejko. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Witam również zawodnika krośnieńskiej drużyny Tre Jacksona. Hello, Tre.
Hello.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Perfekt. Panie trenerze, rozpoczniemy od pana. Prośba o komentarz do spotkania.
Gratulacje, gratulacje. I tak niełatwy mecz, ale w końcu pokazaliśmy, kto jest najlepsza drużyna. I to bardzo, bardzo, bardzo cieszę się.
Tak, cieszymy się.
Cieszę się tym zwycięstwem i pracujemy dalej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję. Tre, please share opinion about today game. If you want, you can start to the dobry wieczór. If you not, you can say on English only.
Dobry wieczór.
Perfect. Please share opinion about today game.
I think it was a great match. I think we locked in as a team the second half. You know, first half they had a lot of open shots, tough shots, and then we just didn't. We weren't locked in on what coach drawed up for us and what we needed to do as a team. But then we went in, came out the second half, played with more energy, played with more focus, played with more communication, more talk, and then we came out on top. So it was a great match.
Hello.
That's all I have.
Thank you very much.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Any question? Nie ma.
Ale panie Hubercie, niech pan tak ładnie przetłumaczy.
Tak, Tre powiedział, że no, mieli.
Nie, nie, no ja mam pytanie. A dobrze.
Okej, dobrze, to proszę pana.
Pytanie jest takie moje trochę żartobliwe, żeby zrozumieli, bo trener rozumie. W połowie, a na początku trzeciej kwarty, bardzo z uśmiechem do trenera podszedł Jackson. Szepnął mu coś na ucho i wtedy, jak zaczęli rzucać nasi, mówię to żartem, to żeby nie było żartobliwie, rzucali, czy to był taki moment przełomowy, że powiedział trener Jackson, bierz to z sobą te 3 punkty, bo trener powiedział gości, Jackson nam załatwił mecz.
There was in the third quarter beginning, there was a situation where you came in and start laughing about, I told you. A ja powiedział, on jest najlepszy. Ja nie powiedział MVP, a on jest najlepszy na boisku. I told you, you're the best, you're not the MVP, but you are the best player on the court.
Try, try. Do you
That's all.
I think I do.
remember this moment? This is a game changer, if you think?
I think it was the crazy shot and everything too, but no, I wasn't really thinking. In my head, I'm thinking about winning the game. So when y'all started saying MVP, that's the crowd. So I appreciate the applause and everything, but I'm want to win the game, and then I'm glad we came out on top with the win. But thank you, Dzięki bardzo.
Trafiłem.
Tak.
Dziękujemy.
Dziękuję.